Witam, siemano. AQUAKOŃ wita. Słuchajcie, jak widzicie, baniaczek już fajnie doszedł do siebie. Pokonałem to glonisko wstrętne, te czarne takie nity. Tu na Pogostemoni Helferi Red było tego właśnie najwięcej. W poprzednim filmiku Wam pokazywałem, jak to wyglądało. I dzisiaj Wam pokażę, jaki fajnie czyściutki już jest, nic na tym nie ma. No mianowicie pokonałem to przez karbo czterokrotnie przedawkowane przez 4 dni na noc i po 4 dniach już się zrobiły takie białe. No i do obecnej chwili nie ma tam już nic, żadnego krasnorosta nie ma, żadnego, tylko nie wiem, co to właśnie za glon, nie mogę tam go, nie chciało nawet mi się rozkminiać, co to dokładnie jest za glon, ale nie był to krasnal, było to jakieś inne diabelstwo. Prawdopodobnie no, wyskoczyło to wszystko, dlatego że te podłoże było naprawdę przeorane totalnie. No i te związki wszystkie się tak pouwalniały, tak tutaj tego i no nie ukrywajmy, te rośliny też leżały w woreczku przez kilka dni, tam chyba 4 czy 5 dni, także wiecie, tam się mogły podziać różne <clears throat> rzeczy z nimi. Ostatnio dojechała do mnie fajna roślinka, Rotala Singapore i co to było? I Ludwigia Meta. Ludwigię Meta troszeczkę tam szczyty pokręciło, bo to wiadomo, że to inne warunki, ale mam nadzieję, że to puści nowe szczytki, gałązki i się wszystko unormuje. Także i tak to u mnie wygląda. I mianowicie po długim oczekiwaniu, po długim, długim takim męczeniu się, że powiem, na tych LEDach, paskach LEDowych. No miałem tam dwie świetlówki jeszcze do tego dodane, ale w chwili obecnej widzicie, już świecą u mnie tylko i wyłącznie świetlówki. Wróciłem do nich, odzyskałem je, podłączyłem wszystko i od środy, nie, od czwartku śmigamy na pełnych świetlówkach. Jest tutaj, są tutaj tak, pierwsza jest 865, potem jest Grolux 80W, potem jest Super Red z Aquanowy, dwie po 54 W i potem znowu chyba jest Grolux. Także to tutaj świeci i teraz w poniedziałek prawdopodobnie przyjedzie do mnie jeszcze jedna świetlówka 956 i 48 W. Ona chyba ma też odległości 1,50 m, prawie 1,45 m i tu ją dowalę i to będzie wsio i będziemy patrzeć, jak to sobie tutaj fajnie rośnie. Wziąłem, ostatnio zakupiłem 10 helenek, żeby tu troszeczkę mi tutaj tych zatoczków się pozbyć, także one tutaj sobie z tym poradzą i wytępią mi tu wszystkie zatoczki. Było już tak nieraz. Potem helenki, no wiadomo, nie lubią takiej wody i one z czasem też coś się tam z nimi podzieje. Ale tak widzę, że bo zawsze tam poprzednie helenki tak wychodziły mi z tego baniaka, chciały chodzić, po prostu taką przyduchotę miały, przyduchotę. Ale te widzę, normalnie, kurde, sobie śmigają tutaj, więc może się utrzymają na dłużej, zobaczymy. Najważniejsze, że mają się pozbyć zatoczek, bo przez te przeorane podłoże naprawdę było tego troszeczkę już tu u mnie za dużo i wkurzało mnie to. Teraz one sobie poradzą. Około 2 tygodni podejrzewam, że tu nie będzie już ani jednego. Wszystko zostanie wytępione. Miałem tu już takie chyba 2 czy 3 razy takie przypadki, że walczyłem właśnie z tymi zatoczkami. Helenki tutaj wpuściłem i robiłem, ale zawsze jakąś rodzinę coś tam się przeprowadziło i gdzieś tam coś tam się znowu odrodziło. Także 2 tygodnie daję i tutaj nie ma już nic. Ale najbardziej zadowolony jestem, że pozbyłem się tego gloniska czarnego. Normalnie mówię wam takie czarne Włochy, że normalnie jakby tam, nie wiem, jakąś brunetkę czesali. I tak to tak wyglądało. Fajnie, zaraz pójdziemy z bliska, pokażę Wam, jak to teraz czysto, elegancko wygląda. Jak widzicie, też po tylu latach dorobiłem się obudowy pod akwarium, no, przeprowadziłem się i postanowiłem, żeby to zrobić sobie jakoś fajnie. Tak to wygląda. I naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. Zmieniło całkiem w ogóle to akwarium i estetyka normalnie mega, mega, podoba mi się to bardzo. Dobra, podejdźmy bliżej. Zacznijmy właśnie od pokazania Wam Helfeli Red. W ostatnim filmiku możecie zobaczyć sobie, ile tego było. O, przepraszam. <laughs> I tak to właśnie teraz wygląda. Zobaczcie, czyściutko. Nie ma ani jednego krasnala, ani jednego Włocha tego, tamtego czegoś. No i Ludwigia myślę, że teraz dojdzie do siebie całkiem już. Tutaj już taka jedna widać, że mi się chciała przekształcić w Kubę. Ale to dzisiaj sobie tam to przytnę i puści na pewno nowy pędzik. I tak to sobie tutaj u mnie rośnie. Ludwigia, jak widzicie, fajnie się zaczęła wybarwiać, czyli stopień azotu tutaj, stężenie azotu jest naprawdę chyba wystarczającym. Około 5, około 5-8 na pewno tutaj jest. Jedziemy dalej. Tutaj właśnie jest Singapurę. Dojechało do mnie. Mówiłem Wam w wcześniejszych filmikach, że Heidelberg, no ciężko to z nim było. Zobaczcie, tą tutaj, ta tutaj tak wywaliła, że normalnie aż w szoku jestem. Normalnie taka duża się zrobiła. Tutaj też zaczyna się rosnąć. Zaczyna rosnąć. Tutaj mamy jeszcze Golden. Zobaczcie, fajnie się zaczyna z nią tutaj też dziać. Jedziemy dalej. Ruby. Na ruby też było tego diabelstwa dużo. Zobaczcie, nie ma nic. Jest czyściutko i fajnie sobie tutaj jest rotala. To jest ta czwórka chyba. I też tego prawie nic nie było. Już się zaczyna fajnie rosnąć. Tutaj coś mi tutaj listki, tak widzę tutaj przy tej Esperet pozawijało. Podejrzewam, że robiłem tu podmiankę ostatnio i chyba się pierdyknąłem z jednym baniakiem gdzieś litrów i dolałem czystej RO i podejrzewam, że tutaj się coś mi z potasem zadziało. Nie wiem, później zrobię test, zobaczę, jak to wygląda. Jedziemy dalej. Tam z tyłu jak miałem Cabomba Red też fajnie z tyłu rośnie. Tam jest Rotala Mexicana Goias, bardzo ładnie rośnie. Tam z tyłu jakieś ludwiczki. I tutaj mamy no, zobaczcie, też u mnie taka kępa była kiedyś i zaczyna się fajnie. No zobaczcie na ostatni filmik, zobaczcie, jakie to było malutkie, jakie to były listki takie krępowate, malutkie. A zobaczcie teraz, jak to fajnie się duże liście zrobiły. Coś jeszcze tam ominąłem, chciałem coś jeszcze powiedzieć, ale co to było? Aha, tutaj przejdziemy tutaj. Rotala Mexicana Araguaia. Też na ostatnim filmiku pokazywałem ją, zobaczcie, nic tam prawie z tego nie było, myślałem, że to nie przetrwa, ale jednak sobie radzi. Puściła nowe, takie duże, nawet te kępy są. Pierwszy raz takie mam, że tak powiem, że takie grube one są. Duże listki, wcześniej były takie mniejsze. No zobaczymy, będziemy dzisiaj to wieczorem przytniemy i będziemy to rozsadzać, żeby tego więcej było. Ogólnie to troszeczkę roślin muszę się stąd pozbyć, bo znowu zaczyna się tego dużo, dużo robić. Bo ja nie chcę po prostu, żeby to było wszystko takie, no żeby tego tutaj za dużo nie było i żeby to się tam nie rozrastało za bardzo. Kuba, jak mówiłem, fajnie się też rozrasta z tyłu. Z tyłu toninki ostatnio skróciłem, bo takie duże były, że po sam szczyt wody. Co tam jeszcze jest? Z tyłu koło, jak to się nazywa, Rotala Mexicana Araguaia. Jak ona miała? Chra, tak? Chra, no. Zobaczcie, takie duże listki dostała, pcha się do tego światła. Fajnie, dolne partie tam bardziej zielone są, ale no mówię, no świetlówki dopiero są kiedy 2, 3 dni, więc zobaczymy, jak to tutaj fajnie sobie pójdzie. Jak na razie do tej pory żadnego pylenia na szybach po zmianie oświetlenia i myślę, że tak będzie najlepiej, jak tu nic nie będzie mi wyskakiwać. Ale wiecie, jak to jest z akwarystyką, zawsze coś się zrobi, zawsze coś się pogrzebie i coś się zawsze wysypie. Co jeszcze? Co tutaj zmienia? Staurogyne Repens też było z nią ostatnio bardzo źle. Możecie porównać filmiki. Zobaczcie, dostała fajne, duże liście. Ogólnie tutaj teraz te liście takie mi się strasznie duże porobiły. Więc no jest fajnie, fajnie, fajnie to idzie. Tu jest ta Ludwigia Meta. No, jak mówię, te szczyty troszeczkę takie przykarłowaciałe się zrobiły. A to mówię, no nowe warunki. Myślę, że tam coś odbije i będzie coś z tego rosło. Co jeszcze wam tu powiedzieć? No ogólnie jest na razie dobrze. Także komentujcie filmik, pytajcie, dawajcie łapki w górę, jeśli wam się podoba. Jakbyście coś chcieli wiedzieć, to piszcie, staram się odpowiedzieć każdemu. No czasami no, te takie pytania są, że no ciężko mi powiedzieć coś, jak nie widzę tego. No piszecie tutaj, najlepiej jakby ktoś coś napisał na mesie do mnie tam prywata, pokazał, jak to wygląda, to coś mogę powiedzieć, bo tak, to tak ja tego nie widzę, to tak ciężko mi powiedzieć, wiecie. To co mogę, to doradzę, no. Ale wiecie, jak to jest sterowanie baniakiem na odległość. No. Mogę coś tam doradzić, ale no coś doradzę, potem ktoś za dużo tego zrobi, albo coś za mało, bo mi to mówi, że to nie pomogło, no.
Ja nie jestem takim zwolennikiem prowadzenia akwarium na przykład na odległość. No, ja muszę to widzieć, ja muszę to patrzeć na to, jak to się robi, jak to się zmienia wszystko. Na odległość no nie jest to takie fajne i takie proste, ale to co mogę, to doradzę. I bardzo bym prosił, żeby jak coś Wam powiem, to tak nie podchodźcie do tego, że to na pewno pomoże, nie? No może pomoże, może nie. Każdy baniak jest inny i każdy o tym wie. Nie ma recepty na coś, na takiego, na co to może na pewno, o to AQUAKOŃ tak powiedział, że to tak będzie. Nie, no to tak nie jest. Do tego trzeba dojść samemu, naprawdę, bo to jest obserwować, patrzeć, nie dozować tego nie wiadomo ile, spróbować, co jeszcze, no spróbować przygłodzić trochę ten baniak na 3-4 dni i potem dawki z powrotem przywrócić, ale stopniowo, nie tam od razu na hula. I myślę, że to pomoże, na pewno pomoże. Tylko mówię, obserwować sobie i to obserwacja, obserwacja, jeszcze raz obserwacja. I ja też nie mówię, że nie wiadomo jakiego baniak jak mój jest wspaniały, no bo wiadomo, są tutaj też plusy i minusy. Jednemu to lepiej rośnie, drugie to lepiej rośnie. No, jest tutaj tyle tego, że naprawdę no ciężko każdej roślince dogodzić. No. Jedna lubi tak, druga lubi tak. No. No ale jak ona też, myślę, ta co nie lubi tego, co mają inne, no myślę, że ona tam jakoś powinna przetrwać i później się przystosować do tych warunków. I da radę, no po prostu, no musi dać radę, bo wątpię, że jakaś, jeśli naprawdę no, stosunki są zachowane w miarę jako takie, że ta roślinka całkiem zginie, całkiem się rozpuści i nic z niej nie będzie, no. No aczkolwiek no tak też się może zdarzyć, to nie rezygnujmy, kupmy drugą, trzecią, próbujmy, ona musi się w końcu przyjąć i coś w końcu z tego będzie. No, także myślę, że będzie C. Jak tam u Was temperaturki? No u mnie już około 25 się zaczyna dziać, także <laughs> świetlówki swoje ciepło też dają. Nie ma tam żadnych wiatraczków, ale coś będę musiał przekombinować, jakieś małe kupić i żeby tam lekko troszeczkę to ciepło odgarynać, żeby nie było tego aż, żeby ta woda mi tutaj na wakacje na pewno dojdzie po 30, także obecnie jest 25 i no zobaczymy, jak to będzie. No zobaczcie, no szyba jest czysta. Dzisiaj robiłem, czyściłem prefiltry, także troszeczkę tutaj syfków wpłynęło, ale do wieczora tutaj już będzie fajnie. Japonika, zobaczcie, tu jest tak rozrośnięta po całej długości. Fajnie to wygląda, podoba mi się.
Jak się wchodzi do pokoju, właśnie to tak fajnie, że tu nie ma takiego wolnego miejsca. I to tak fajnie, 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 fajnie to wygląda. I także, o, dziadek sobie tutaj pływa. Kirys, tu jest drugi. Są ode mnie, ze mną od początku tego akwarium. Naprawdę są fajne, duże sztuki. Radzą sobie tutaj mega. Jako to są ryby, które jako pierwsze i najdłużej tu są. Reszta to popadało przy przeprowadzce, one przetrwały wszystko. Dobra. I tu też jest green, jak ona to miała rotalkę, jakaś miała rotalkę, nie, to miało, dobra, nieważne. Też zaczęła fajnie rosnąć. Tam jest czwórka, to jest chyba ta czwórka green. Więc no zobaczymy, jak to będzie się dalej rodziło. Więc będę kończył. Jak coś, to pytajcie, mówię Wam, dajcie łapeczki w górę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, Więc to. Trzymajcie się, miłej niedzieli Wam życzę. Cześć.